I w ogóle dostałem fajny prezent, a propos oglądania wczoraj tego. Wczoraj oglądaliśmy Polski Hogwart i dostałem paczuszkę od, wiecie od kogo? Od Karo. I w sumie jak mamy tyle czasu, to wam pokażę, bo jeszcze nie rozpakowałem, bo stwierdziłem, że zrobię to na tym, na streamie, żeby było, wiecie, fajna imersja i w ogóle. Już trochę rozdupczyłem, bo stwierdziłem, że już to rozdupczę, co nie? Ale będę teraz, patrzcie, już rozdupczyłem karton generalnie, no. Będziemy robić oficjalnie unboxing. O, patrzcie, takie coś dostałem, tak zapakowane. Już rozdupczyłem to, bo nie wiedziałem, co to jest, co nie? Dobra, patrzcie, pierwsze co widzimy elegancko, to kubeczek. O, robimy unboxing, moi drodzy, patrzcie. O, ja cię kręcę, nawet mam te. Nawet mam designerską turbo świeczkę, zobaczcie, jaka świeczunia. Nie łapie ostrości, ale jest, to jest świeczka, jakby ktoś się zastanawiał, no. Designerska świeczka, więc będziemy mogli ją odpalić sobie. O kurwa, zobaczcie, mamy mini sute. Mini Prince Polosy mamy. O, mamy Grzesiunię. Kurwa, ile rzeczy tu mamy. Ja pierdzielę, jakie wyżera. Ale będę miał dużo cukru. No, dospermione totalnie. Kurwa. O, poczekajcie, coś tu jeszcze jest. Próbuję wyciągnąć. W tym kubeczku mamy cuksy. Cuks kolejny. Kolejny cuks. Patrzcie na to, co znalazłem jeszcze. Grześki najlepsze. O, piwo butter beer. Tak to jest napisane. Moja kamerka nie jest najlepsza w łapaniu ostrości, ale jest. Ta. Łapanie ostrości to nie jest to, co ta kamerka potrafi robić, ale jest butter beer napisane tutaj. Generalnie taka przypinka? Przypinka. A? I mamy, uwaga, kubeczek. Kubeczek mamy, proszę bardzo. O, zobacz, jaki ładny kubek dostałem. A? Patrzcie, jaki ładny kubek dostałem. A, widzicie? Co to za jakaś... O, patrzcie, jaki kubeczek dostałem elegancko, a? Zazdrościcie po prostu. Ładny, ładny kubeczek, a? O! O! Tu jestem. <laughs> Jessica Klusek, tak, to ja właśnie. <laughs> Widzicie, jaki fajny prezent dostałem na święta? A? Dobra, zobaczmy, co tu jeszcze jest, moi drodzy. Bo ja nawet nie wiem, bo ja tego nie widziałem. To co, znowu na rudo, żeby pasowało do animacji? Nie, no na rudo to tylko jak grube donaty ktoś wysyła, to się przemalowuje. O kurwa, patrzcie na to, chyba poduszkę dostałem. Z własną podobizną, ale akcja. Ale akcja, widzowie. Nie, no jest grubo. Poczekajcie, ja to zaraz muszę... Zaraz to rozteguję.
Kurde, jak to rozpakować? Merry Christmas, dokładnie. O, zobaczcie! To ja, Bladii! Ale już z nową fryzurą, jest identyczny praktycznie. Co nie? No, patrzcie jak ładnie. Może tak teraz będę streamował. Byście zauważyli jakąś różnicę? Halo, halo! Wy różnicę pewnie byście nawet nie zauważyli. Dzień dobry, to ja, Bladeusz. A to tak naprawdę moja twarz. No, nie widać żadnej różnicy praktycznie pewnie. <laughs> Nikt się by nie zorientował. <laughs> Co tu jeszcze jest? Kurwa, tu jakaś duża paczunia. Tu jakaś duża paczka mamy, ostatnia rzecz, zobaczcie. Jaka giga paczunia zaraz zrobiona. Co tu będzie w tej giga paczce, co nie? Dają na oparcie krzesła tam wyżej, żeby w tle była ta poduszka? W sumie to nie było takie głupie. O, uwaga, mamy tak. A Christmas Tale. O, coś tu jest napisane, zaraz to przeczytamy. Nie wiem, w jakiej kolejności to się czyta, ale chyba od góry, co nie? Wszystkiego, co najlepsze, z okazji, tu już nic nie ma. Okej, <laughs> XD. <laughs> Nie, bo to jest tak podstępnie. A, dobra, kumam, okej. <laughs> Nie, bo zobaczcie, to jest tak zrobione. Tu jest napisane, a jak to się otworzy, to jest napisane, że tu już niczego nie ma, XD. A, sprytnie. <laughs> Wszystkiego co najlepsze z okazji nadchodzących świąt dla ciebie i twojej cudownej kobiety oraz kitków. Pozdrawiam, Karo. O, jak miło. PS. Dziękuję za bycie częścią projektu Polski Hogwart. Nie da się ukryć, jesteś jego nieodzowną częścią i jedynym z top autorów. No, i to mi się podoba. <laughs> Dobra, dobra i patrzcie, co dostałem. Kolejna rzecz, chyba koszulkę będziemy mieli, co nie? Wygląda jak koszulka. O, uwaga. Proszę zobaczyć. O kurwa, jaka koszuleka. O kurwa, patrzcie na to. Ale koszuleka fajna, co nie? Ej, patrzcie, to chyba Bladeusze są, co nie? To jest 6 twarzy Bladeusza, tak mi się wydaje. Jessiki Klusek. Zobaczcie, jaka Bladeuszowy ten vibik, co nie? 6 Bladeuszów, to na Bladeusz Gangster jest, no. Kurde, zobaczcie, i cebulę trzymam. Tu jakiś eliksir potion. Nie no, pełna, pełna profeska, moi drodzy. Będziemy do streamów zakładać koszulkę. Nie chcę mi się na razie przebierać, może potem założymy. Ale będziemy do streamów zakładać koszuleczkę. No i co tu mamy jeszcze, widzowie? Uwaga, coś legendarnego wyciągam teraz. Jak rakieta wleciała. Co to jest? Co to za dziwna, dziwnie wyglądająca buteleczka? Co my tu mamy? Zobaczmy. Czyżby to był jakiś napój wielosokowy? Czyżby to był jakiś eliksir wielosokowy, który trzeba wypróbować, żeby zobaczyć, czy będę miał po tym jakieś magiczne mocy? Kociołek Panoramixa? Tak, to chyba eliksir życia ogólnie, jak mi się wydaje. No. Czy ty jakieś piwko kremowe? Czyżby to było? Z polskiego Hogwartu?
O bogowie, o bogowie. Chyba będzie trzeba wypróbować, co nie? No, więc mamy generalnie piwo, jak to się, piwo ten, miodowe to się oni mówili, miodowe? Nie, jak ja to przed chwilą powiedziałem? Miodowe? Piwo miodowe? Nie. Tak jak tak się mówiło? W harem kremowe, właśnie. Przed chwilą to powiedziałem, a wypadła mi nazwa. Więc mamy tutaj napój piwo kremowe. Co nie? Będzie trzeba zaraz wypróbować. Mamy oprócz tego takie czekoladeczki. I mamy też, o proszę zobaczyć, przekąski dla kitków. Co nie? Mam, więc kitki też dostaje prezent. Nawet mamy puszeczki jedzenikowe dla kitków. Teraz nie wypróbują, bo są w drugim mieszkaniu, ale potem im przekażemy. No i mamy jeszcze jakiś tajemniczy opakunek, pakunek zapakowane. Widzimy, że to są paczki od widzów? Nie, to jest Karo z polskiego Hogwartu. Zapakowane jakąś tajemniczą recepturą w postaci takiego dzynksa. No i zapieczętowane, nie da się otworzyć. No trudno. <laughs> O, otworzyłem jednak, jestem jednak zajebisty. Tak staram, muszę jakoś tak trzymać, żebyście widzieli, jak to otwieram, co nie? Dobra, otwieram, uwaga, ej, czyżby to był nowy iPhone? Nie wiadomo, zaraz przekonamy się. Oj, to chyba, oj, chyba lepiej nawet. Co my tu mamy? Zaraz zobaczę, co to jest. Wyciągam, o, chyba jakiś kolejny eliksir. No, tak mi się wydaje. Kolejny eliksir wielosokowy. Tak mi się wydaje, o, zobaczmy. Mamy tak, ej, faktycznie to jest eliksir, zobaczcie, jakiego eliksira dostałem. A? Patrzcie, jaki eliksir. Bagiennowy to jest eliksir. Uwaga, daje chwilowy efekt w chuj dziwnego ryja. Taki jest właśnie efekt tego eliksiru. Zobaczcie, jest zrobiony tutaj, jak się przyjrzycie, to tutaj jest jakaś dziwna ciecz. Ten, to co? Walimy chyba na raz, co nie? <laughs> Nie no, ale to chyba nie jest do picia, to jest chyba ozdobne. <laughs> Ale piwo kremowe zaraz spróbujemy, moi drodzy. Zaraz walniemy piwko kremowe, zobaczymy, jak smakuje. No nie, no jest straszny burdel teraz tutaj, no. No jest dramat ogólnie, ja nie wiem, jak ja to teraz mam posprzątać. W ogóle głowa moja spadła. Straszny burdel tu teraz jest. Nie, no nie, a miałem piwko wypróbować kremowe. Dajcie mi sekundkę, muszę to ogarnąć, bo już nie mogę przejść. No, widzicie? Człowiek dostał prezenty i nagle jest problem, co nie? O, dobra. Tak więc, proszę państwa, przed nami magiczny eliksir, piwo kremowe od samej Karozy polskiego Hogwartu. No, to by przypuszczał, że dostaniemy taki prezent. Jak to się mówi, trzeba oficjalnie przetestować. Dobra, teraz pytanie, jak ja to... Szukam czegoś twardego, by to otworzyć. A może to jest odkręcane w sumie? Nie, nie jest odkręcane. To tak, czym to teraz otworzyć? Puszką z jedzenia dla kotów? Myślę, że się nada, co nie? Kurde, jakaś beznadziejna ta puszka od jedzenia dla kotów. Jakieś mega zabezpieczone jest. Kurczę, no nie chce mi się iść i szukać otwieracza. <laughs> Nie, dobra, drugie podejście, może teraz się uda otworzyć puszką od tego. Kurde, jakieś zabezpieczone to jest. Pewnie magią, dlatego tak ciężko się otwiera. No. O.
Kurde, coś nie chce podskoczyć. No, zabezpieczona magią, ewidentnie, nie chce się otworzyć, co nie? Nie no, nie będę robić odcinku Bloody Shotów, byczku. Nie no, magią zabezpieczona, widzowie, jest gorzej niż przypuszczałem. No, jakieś silne zaklęcie chyba ochronne musiało zostać rzucone. Dobra, może ja rzucę zaklęcie. Alahamora! No patrz, no kurwa, nie chcę odejść, dobra. Pierdzielę, zaraz wracam, idę po coś twardego. Alahamora! Więc oficjalny test, piwo kremowe, no. No i co, próbujemy tego eliksiru wielosokowego, patrzymy, jak to smakuje. I powiem wam, ale siłę po prostu nagle dostałem. Ej, ale powiem wam, że to jest mega słodkie, to naprawdę jest piwo kremowe. No, to w ogóle ma jakieś chyba te no to jest normalnie kremowo-karmelowe piwo. No to jest normalnie piwo kremowe. Ja czuję się, jakbym pił jakąś taką, takie wiecie, takie kremowe, no czuję się jak właśnie ten Harry Potter, co codziennie idzie się nawalić do pubu tym piwem kremowym. <laughs> No, oni tam w tym Harrym Potterze to strasznie chlali, co nie? Cały czas praktycznie. No. No, oczywiście, że ma procenty, ma wszystkie procenty. No byczku, szanujmy się. <laughs> Całkiem smaczne, muszę przyznać. No. <laughs> Przyznaj się, ile tego wypiłeś? Dopiero zaczynam, ale to wiesz, to jest eliksir, więc nie wiadomo, jaką ma moc. Pokażę do kamery, bo właśnie wpiłem na streama coś takiego. No, coś takiego jest. Takie coś. Widzisz? Takie coś. <clears throat> Widać, że jak dobrze działa. Nie no, ale tak na serio śmieszkuję sobie. On jest bezalkoholowy jest. No, jest tutaj nawet napisane, więc niestety nie tym razem, na spokojnie jest, widzicie? Więc nie ma takiej mocy, bo to jest magiczny eliksir. <laughs> Chciałem was nabrać, że tak naprawdę jest mega, że to jest mega mocne i się totalnie napierdziela, ale <laughs> chyba nie pyknie. <laughs> Ale smaczne. Całkiem, całkiem, całkiem smaczne, że tak powiem. O, no i dostałem też mnóstwo innych rzeczy. Mam teraz tutaj, na biurku to tutaj mam jeden wielki burdel teraz. Co nie? Ale spoko. Musisz dodać do tego tą miksturę? Tak, ja muszę po prostu do tego już dodać jakąś miksturę dodatkową. Dzięki temu, wiecie, po prostu zrobimy update tego piwka. O kurwa! Prawie wyjechałem prawie tą miksturę, co dostałem od Karo, ale byłby przypał. No. <laughs> Patrz, jaki kubeczek mam, ha? Zazdrościcie? To dla tych, co jeszcze nie widzieli, taki kubeczek dostałem. Będziemy pić z niego kaweczkę i w ogóle będzie super. No. No i tak właśnie, proszę, o bogowie, ile rzeczy. Ej, a w ogóle nie wiem, czy wiecie, to ja wam jako ciekawostkę zdradzę, że kiedyś jeszcze, dawno temu, jak jeszcze Karo nie prowadziła Polskiego Hogwartu, a ja prowadziłem taką serię To się nazywała seria... Paczki od widzów się nazywała. To Karo kiedyś wysłała mi prezent, no. Wy nawet nie wiecie. No normalnie wysłała mi prezent. No, taki naprawdę dobry prezent wysłała mi. To się nazywało... Tak to się nazywało? To było... O, już wiem, to była ten. Opowieść o Odrobrodym. Oj, bardzo mroczna historia, widzowie, legenda Odrobrodego.